Mowa o Denisie Załęckim, bo wiem, że gdzieś była mowa o jego walce e, z Don Diego. Denis chciał walczyć na Gromdzie z Don Diego, ale Don Diego powiedział: chłopie, no nie ma takiej opcji, dlatego że jestem mistrzem, a żeby walczyć z mistrzem, to musisz przecież przejść przez tą drabinkę i dojść po prostu mnie e, jako o pas mistrzowski. Ale czy w ogóle taka walka jest możliwa? Rewanż oczywiście, bo panowie już ze sobą walczyli.
Wiecie co, wiecie co, no tutaj wiadomo, że, że, że Denis dzisiaj jest w innym miejscu, na, na, na inne rzeczy patrzy i, i, i spogląda, spogląda gdzie indziej, ale wiadomo, że, że w tym wypadku, jeśli, jeśli Mateusz Kubiszyn, Kubiszyn by, by chciał takiej walki, Denis by chciał takiej walki, no na pewno my jesteśmy w stanie ją, ją zorganizować, tylko że kwestia jest, jest taka, że, że no na pewno, na pewno nie w przypadku walki o pas, no bo niemożli-, bo niemożliwe to jest, żeby, żeby Mateusz Kubiszyn, czy ewentualnie teraz zawodnik pierwszy lepszy, tak jak Michał Pasternak wcześniej, czy, czy inny wchodził i walczył od razu w walce o pas, jak zawodnicy Gromdy, z Gromdy są, którzy po prostu walczą i czekają na swoją szansę.
No jasne.
To tutaj wiadomo, że w szacunku dla tych zawodników, ale walka sama, sama w sobie walka poza je-, jest, jest możliwa, no tylko kwestia możliwa na Gromdzie, tylko że wiesz,
Jest możliwa? Na Gromdzie. Bo Denis mi powiedział w wywiadzie, że on nie chce walczyć o pas. Dajcie mi Kubiszyna w ekstrafajcie. Bez pasu.
no wiesz, no wiesz, to też nie wiadomo, nie wiadomo, bo my sobie dzisiaj gdybamy, nie wiadomo, co się wydarzy siódmego, siódmego marca, czy, czy Mateusz Kubiszyn, y, zdobędzie pas, czy nie zdobędzie. No i wtedy jakby nie, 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 nie zdobył pasa, no to tutaj już się wszystka sytuacja rozwiązuje i nie musimy w jakiś tam sposób kombinować, kombinować.
Oczywiście.
No ale tutaj bym, bym też nie, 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 nie przekreślał czy Mateusza Kubiszyna, czy Słomki, czy, czy innych, innych rzeczy. Ja myślę, że, że, y, wola, wola zrobienia takiej walki jest i ja myślę, że jest kwestia tylko porozumienia i dogadania, a, a czy to będzie wcześniej, czy później, no to się okaże. Tutaj my nic nie przekreślamy, dzisiaj nic nie mówimy. Ja też nie, nie powiem, że rozmawiałem z Denisem, jestem z nim po słowie. No, no, no nie, no wiadomo, że, że w jakiś tam sposób są tam gdzieś tam pozakulisowe poza-, podgadywania, rozmowy między poszczególnymi osobami. No ale to zobaczymy. No to tak samo, tak samo jak, jak Michał Pasternak też, też, yy, chciał, chciał walki na Gromdzie. Później, później wielce był, był zdenerwowany, że ja powiedziałem, że żeby zaczynał za, żeby zawalczył za dwa tysiące. No nie, nie za dwa tysiące, tylko po prostu by zaczynał od początku, tak jak wszyscy zawodnicy. Ja o to mi się rozchodziło. Ale dobra, no ale to już przeszłość, przeszłość, historia. Tutaj jesteśmy dzisiaj w innym, w innym miejscu i myślę, że że jeśli chodzi o takie walki, a tym bardziej, y, sportowe, no to na, na pewno, na pewno na Gromdzie je, je, jest to szansa, szansa do zrobienia. A czy zrobimy, no to czas